I tak, jak zwykle. Witam was w kozie. I jest ze mną Snowman.
Tak jest.
Tylko teraz bym sobie chciał zrobić tak, że sobie połączę trochę tych kóz, bo ja tu mam ich kilka. A wszystkie damy w ogóle. Gramy. Nie wiem, co to da. W efekcie, bo połączyłem strusia z tą dużą. Jak się nazywa ta duża żyrafa? O, żyrafa. A. <laughs> W ogóle zacząłem to, wiesz, na początku zobaczyłem jej jaja, bo czemu nie?
<laughs>
Później okazało się, że jest różową... Aha, ma rogi, dobra, jest różowa. Jetpacka ma wrośniętego w odbyt, tak praktycznie. W sumie jetpacka sobie używamy, jak to się... Aha, ona nie jest w stanie latać tym jetpackiem. A my sobie podrzucamy kozy. Jak będzie? Ja mogę tym lizać? Mogę. Tylko jak tym polizać? No złap go. Uff. Ja pierdzielę. Ej, przy ryju go noszę, tak samo mogę nim majdać śmiesznie. Biegniemy. Może ja bym zrobił tą taką śmieszną misję, co tam jest ten czerwony diabeł i jej zobaczyłbym, co wtedy się stanie z tą żyrafą jeszcze. Jestem dosyć ciekawy, co by się mogło stać, jakbym ich więcej tam dodał. Ale ogólnie bekowo z nią. <laughs> I macha tym człowieczkiem. Uuu. Coś mi się zdaje... A nie, dobra, to jest jakiś tylko klocek. Upuść go tu. Gather the sacrifices. Ale idź tam trochę, ziomek. No, nie między nogi. Co ty sobie wyobrażasz? Czemu ty tak wolno cofasz, o mój Boże? Złap typa. Nie machaj nim tak. I go tu upuść. Proste. Dobra, później go przestawimy.
Nie.
A teraz biegnij, bo nie lubię tego miejsca. Dobra, koniec z ragdolem. Ona kopie w ogóle Ty! Można kopać tym. O, jak dostał zajebiście.
No, tylnymi nogami.
No, ale tak zajebiście dostał.
Jak masz przód zablokowany.
Ech. Przesuń się. Tak w ogóle miał być taki odcinek pseudoporadnikowy, bo znalazłem ten nowy biom w Don't Starve i tam było dosyć sporo rzeczy, które chciałem wam pokazać, ale oczywiście zaczął padać żabi deszcz i nic z tego nie wyszło. Co mnie smutło. Coś to było? Myślę, że jakiś koleś odszedł. Ale znalazłem sporo rzeczy fajnych.
Jaka ta gra jest głośna.
Która?
Koza.
Koza jest strasznie głośna. A tam w ogóle był kamień. Ja bym ten kamień chciał stoczyć, bo on tak wyglądał na staczalny. W tych filmikach, co oglądałem, więc chyba mogę go stoczyć, tak myślę. Ale zrobię...
Tam za party możesz go stoczyć.
Uhuhu, jeszcze nad nim przeleciałem! Zgniótł mnie. O, co się stało? Achievement. Dobra, ale typa wywaliło gdzieś tam do tego miasta, które jest zablokowane. Nie, krzesła nie chcemy. Wyrzuć to krzesło.
Ja sobie ciągnę jakiegoś typa.
Zajebiście się żyrafą ich łapie. W ogóle się ich nie da złapać, ale jak już się złapie, to jest tak uuu. Masz żyrafę w ogóle?
Nie, nie mam teraz.
Chyba jest w tym takim, w tej takiej wieży do odblokowania, tak mi się zdaje. No przesuń się.
Jakiej wieży?
No tam na spawnie jest wieża.
No.
No i jak tam wejdziesz, to tam jest koza na pierwszym piętrze tej wieży.
No.
I za tą kozą jest statuetka.
No ale ja już ją tą kozę skaplatowałem.
No to Tall Goat to jest...
Tą statuetkę zdobyłem, więc...
Wysoka koza to jest właśnie żyrafa. Jezu, jak ja tu nie lubię przychodzić, tak mnie oczy bolą wtedy. Diabeł tam mieszka i się boję. Ej, myślę, że to jest trampolina. Swego rodzaju. <laughs> Co ona zrobiła w ogóle? Hamulec taki zajebisty. Ej, nie piszcz. Tak jest! Już, już chcę tam polecieć. O. To z góry fajnie widać. Gdzie ja jestem? Już zablokowałem się. Skacz.
Właśnie zrobiłem 360.
No, zablokowałem się. Serio? Jak się blokujecie w tej grze, to ragdoll się czasami przydaje. O, udało się, ragdoll działa.
Nie!
Co tu robi koza w ogóle? Aha, zrzuciłem ją <laughs> chyba. Żal. Wii. Bo ogólnie jak ten tutaj złożymy 5 ciał, chyba, to się zmieniamy w taką demoniczną kozę i chciałem zobaczyć,
No.
jak to będzie wyglądało z tą żyrafą. W ogóle połączyłem wszystko, co się da w tej żyrafie, co na razie mam oczywiście, nie wszystko, co się da. A, i jeszcze grałem sobie na telewizorze w tą żyrafę, <laughs> też zajebista efekt. Wiesz, latasz sobie taką żyrafą po całym mieście. Świetnie.
O!
Tylko większy.
Fajerwerek.
Co, czekaj. Tam jest statuetka! Szybko!
No, wybuchłem.
No weź statuetkę, kozo!
LOL, tu jest parkour! Wiesz, gdzie są te dwa drzewa obok? Obok tego, obok imprezy? I tam u góry jest statuetka. Na tych drzewach. I po takim cieniutkich gałęziach da się skakać. Wow, nie wejdę tam chyba. Lol, ale dziwne miejsce, że tak powiem. Dobra, może mi się teraz uda. No skocz tam, koza. Może jak powiem do niej żyrafą w końcu, to się odbrazi. Wyżej. We need go higher, no deeper. No, zbierz to, już stoję na tym. Dobra, zebrałem. Musiałem ragdola użyć, bo inaczej by nie wiem co zrobił. I'm so fabulous. Dobra, teraz musimy ludzia znaleźć jakiegoś. Jednego ostatniego. No. <laughs> Wat.
Że dwa drzewa koło party?
Front flip. Tak. Tam jest statuetka. Na tych drzewach jest taka malutka, ledwo ją widać.
Nie ma drzew. Tu nie ma drzew.
Są drzewa.
Nie ma, jest jedno.
Zaraz ci powiem, patrz. O Jezus, ojej, ojej, czekaj, czekaj.
Ja się do domu wbiłem.
Jak jest to takie czerwone, co... Znaczy nie, ta fajerwerka, nie?
No.
To od tej fajerwerki są takie kamienie po prawej, nie? I tam są te drzewa właśnie, na tych kamieniach. I tam jest ta statuetka. Za nią się też pewnie coś odblokowuje, ale nic takiego ciekawego zauważyłem, bo mi nawet nie wyskoczyło. Ding, ding. No ta za znakiem. Dobra, teraz musimy tych ludzi chyba przenosić trochę do środka bardziej. O, udało się. Wy to wie, co się z nimi dzieje w ogóle. Mogę ich lizać? I mogę ich kopać. Ale jestem zajebisty! Oh my fucking god, jestem czarną, wielką żyrafą z ogromnymi rogami. Jeszcze świecą ci się oczy. Ej, pokaż się z przodu. Rrr. Co ja mam w głowie? Ale jestem zajebisty, chłopie. Co się ze mną dzieje? To chyba jej umiejętność jest w ogóle co? Ragdoll taki piękny. Wylądowałem. Jest dobrze.
Idź na bieżnię.
Czekaj, bo muszę coś zrobić. Co?
Idź na bieżnię.
Gdzie jest bieżnia?
Przy respie, jak masz tą szklarnię, tam jest domek i w garażu jest.
A no tak jest, zapomniałem. A, zrobiłem front flipy 3. Co to? Ej, na trampolinie co byś nie zrobił, to jesteś nieśmiertelny.
Ty i tak czy siak jesteś nieśmiertelny w tej grze.
Ale mi chodzi o to, że się nie wywalisz, nie będzie ragdola.
I zaraz zrobimy coś, co odkryłem ostatnio i nie wiem, czy wyjdzie. Fuck yeah! 360 front flip. A teraz do tyłu. A i nie udało się już. <laughs> A to w miejscu zrobimy. 360 backflip. Fuck yeah. A to jest w ogóle przezabawne. Taka wielka postać sobie skacze, nagle robi front flipy, a ty sobie umieraj, chłopie. Czemu nie jesz tych liści? Jedz liście! Fuck. A ja tam się nie zmieszczę. Ragdoll. <laughs> Na ragdollu się zmieściłem. <laughs> Czekaj. Bo jeszcze nie może wstać. Dobra, udało się. Na ragdollu się zmieściłem, jest dobrze. No, i w samochód. Ej, ej. Okej, zaraz będzie. Ja chcę wylądować na dachu. Na dachu. Co tu jest?
Zaraz przyjdę.
R. O, tu jest kolejna fajerwerka. No niech będzie, że tu chciałem. Co się stało? Czysto. Odbiłem się od materaca w powietrzu, spoko. Można, można. Czemu dalej lecę na ragdollu? Może go poliżemy. Będzie tu przejeżdżać, tak staniemy i... Udało się! O Boże. Wat. O ja... Gdzie ja jestem? O, cześć. O, nie wylądujemy jeszcze na tym... Nie, już nie wylądujemy. To może wielka koza w wielkim mieście. <laughs> Nie, ta głowa zawsze jest najlepsza. No idź, idź, nie wstydź się. Tym językiem się tak świetnie macha. <laughs> Bitch, please, I'm fabulous. Ja chciałem odblokować robota. Musimy tam się dostać. Tylko jak ja tu wejdę? O Boże, przecież to jest niemożliwe. Takim wielkim cielskiem. Chyba. Powolutku. Bez pośpiechu. Działa. O! Już myślałem. Dobra, ale jak się tu zmieści? Ragdoll. Ragdollem wszystko się da.
No. A teraz wejdź. No proszę. Chyba że się nie mieścisz na tym, jesteś taka gruba. Wyjdź. No. Nawet front flipa już nie mogę zrobić. Nieważne. Tam wejdziemy inną kozą. Ale już wracaj. O, combine. Cześć, combine.
Yo.
Tak trochę nie można wchodzić nią tam na dźwiga do końca samego, bo się psuje.
Jakiego dźwiga?
No dźwig. Żuraw.
No to można przecież.
Nie do końca, bo... Znaczy dużą kozą się nie da.
No dużą to mnie akurat nie dziwi.
Aj, czemu je źle wpuściłeś? Chcę sprawdzić, czy fajnie poleci na tym, bo tak mi się coś wydaje. No, wrzuć się tam, chłopie. Nie daj się prosić. Uhuhu. Nie, nic ciekawego. Czemu ragdoll?
No bo może.
A no tak w sumie. Dobra, wstawaj, wstawaj. Chcemy iść tam.
Go can.
Ty, nie wiem jak się używało Sonika na tej postaci. Ogólnie nie wiem jak się używa Sonika. Co wy na to, żeby powalczyć jeszcze raz? Uuu. A idź stąd. Wykopałem ją jak zajebiście. Dobra, następna. Idź stąd. Co to mam na kopa tylko? Idź. Oj, dobra, nie, tej nie mam. Wróć. Wróć. No, muszę ją idealnie kopnąć, kiedy będę akurat w stanie. A, sama wyszła, spoko. To jest ten gruby zajebisty. Ale ich miażdżę! No wykop go. Nie, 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 wracamy, wracamy, wracamy. A może teraz mi się to uda? Spróbuję. I... Nie. Też się nie uda. Dobra, może ją wysadzimy samochodem. Weźmiemy samochód i rozwalimy tamtą kozę samochodem. Chodź. W ogóle ten język jest zajebisty. Kto by nie chciał mieć takiego języka, powiedz mi.
Ja bym nie chciał na przykład.
Ej, nie wysadziłem tej kozy. <laughs> Skill shot. Ale ktoś wyleciał za barierki. No kopnij się! Yes, you are such a badass. Ej, czemu jest... <laughs> Ja pier... O, co się ze mną stało? Ej, co jest? Slender koza! Ej, co...
Tak, bardzo śmieszne.
15 minuta. <laughs> Polecam ci zobaczyć, co się dzieje, jeśli jesteś kozą, diabłem. <laughs> I wygrasz w zawodach. <laughs>
A gdzie są te zawody?
No to obejrzyj odcinek, to będziesz wiedział.
Bo ich nie mogę znaleźć. Nie będę twoich odcinków oglądał.
Łapiemy? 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 Nie złapiemy. Dobra, nie udało się. Jestem Slender kozą! Jeszcze się powiększę. Oh my fucking god.
Gdzie są zawody?
Co ja jestem?
To jest jedyna rzecz w tej grze, której jeszcze nie znalazłem.
Ale ja jestem... Jezu, jakie to jest pokraczne zwierzę. No jesteś głupi. Dobra, może wskoczymy tutaj. Albo nie. Okej, ale to chciałem zrobić. Michael Bay. Kto to jest? Może jestem ignorantem i nie wiem. W ogóle tu trzeba zdobyć 500 tysięcy punktów, a ja mam dopiero 54. Nie. Tak, 54. O, ale zaraz, potem... Co tam było? Ja chcę potem wejść do góry. Ragdoll, pomóż. Dobra, włącz się. I co tu jest? Bo tu jeszcze mnie nie było. Fuck the police!
Nie było cię w tym
Nie. O co tu chodzi?
laboratorium całym?
Howard Tech.
Tam masz testy grafiki, nie grafiki, tylko grawitacji.
Jak tu wejść? Na ragdollu tu wejdę.
Czekaj, idę w to miejsce, to ci powiem.
Dobra, nie wejdę. Coś spadło. O, wszedłem.
Zanim tam pójdę, trafię to.
Co się dzieje? <laughs>
Like z lampą.
Ej, co się dzieje z jej językiem? Ja pierdzielę. Spokój. Koza.
Wszedłeś tam?
<laughs> No na szczęście tak.
To tu masz taką platformę do ragdola.
O, rzeczywiście, coś tu jest takiego.
Jak się dobrze odbijesz, to możesz te skrzynki zniszczyć.
Znaczy jak użyję ragdola, to latam we wszystkie strony, nie wiem czemu. Wyleciałem na <laughs> Co się dzieje? Help, help me please, nigga. Wystają jej nogi <laughs> Język jej przez tą maskę z okiem wystaje. O Boże.
Kill me.
Ragdoll. Jestem u góry. Tu musi być jakiś... coś. Tu musi być w tym kominie coś. Dobra, wejdziemy tam na ragdollu.
W kominie?
Co się stało?
W kominie jest taka statuetka, tylko że tam musisz ją szybko zdobyć.
Znaczy wyrzuciło mnie w ogóle, jest... Nie wiem, gdzie jestem. Wyłącz się ragdollu. Co się dzieje ze mną? Ej, ja... Ręce do góry.
O, zdobyłem tą statuetkę.
Wat. O, ja widzę... Ej, już, spokój, koza. Koza. Ej, co się dzieje?
Znaczy nie mam pojęcia, co się teraz dzieje, więc mam taki pomysł, że <laughs> chyba spadamy. Dobra.
I'm falling down.
Wiesz co, nie za bardzo cię słyszę, bo teraz strasznie koza tym...
Jestem w tym mieście, które jest zablokowane.
No, dopiero co spadłem. Zostawcie mnie w spokoju. Dobra.
Fajnie wygląda to miasto.
Wiem, widzę je z daleka. Uwierz mi, że je widzę bardzo dobrze.
Ale ja w nim jestem.
<laughs> Ja widzę wszystko.
Ja w nim jestem.
Au, aż mi zacina, gdzie ja jestem? Że się lagozaury postworzyły. Dobra, spadaj, koza. Aha, to jest szatańska koza z aureolą. Plus jest Slendermanem i ma zajebiste moce, które nie ogarniam. Co ty robisz tym językiem? Zaraz będziemy tydzień spadać. No zostaw się. Dobra, nie, ja nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić, żeby zapanować nad kozą. Widocznie muszę się zrespawnić, ale tego robił nie będę, bo myślę, że... Dobra, spadłem. Uspokój się, koza. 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 O, żyję. Dobra, ale to by było już na tyle w tym odcinku, bo <laughs> nie wiem, co się dzieje. Koza żyje, ale mam trochę... A jak się nazywa? Kurde, artretyzm? Nie chyba. <laughs> Bo mam taką trochę krzywą głowę, wiesz?
Wodogłowie.
Gdzie jesteś, wodogłowie?
Jako.
Jeszcze się zmniejszymy na koniec. No polecam ci zobaczyć ten odcinek. Chociaż ten.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Czemu mam ludzia? Chodź tu. Co się ze mną dzieje? Dobra, nie mam pojęcia. What? Wyskoczyłem, okej. No miałem być niby zmniejszony, ale to nic. Więc tak chyba zrobimy, o, tak. I podziękuję wam za oglądanie.
Double front flip.
Jeszcze raz. Pa, pa!
Yo.